Cześć, z tej strony Zewer. Witam w kolejnym filmie na moim kanale. Dzisiaj kolejny odcinek z serii Rolniczy Zakątek. I dzisiaj zajmiemy się orkami na zimę. Zostało dosłownie ostatnie pole po kukurydzy, które trzeba ogarnąć. Zestaw dobrze Wam znany, Lemken Opal dziewięćdziesiąt i Deutz-Fahr sześćdziesiąt dwa zero siedem. Tutaj myślę, że to będzie widać. Tutaj obok na polu robi Krzychu, też orki zimowe. I tam jeszcze potem Wam pokażę. O, chłopaki działają kampanię buraczaną.
Mírame, niña, ya es de noche, una sonrisa, acércate más.
El cielo se me va. El cielo se me va. Habla mi corazón, esta es nuestra canción. El cielo se me va. Quero ver as congas, amigo!
Mírame, mira, ya es de noche, una palabra que no se olvida. Mírame, niña.
No i pomalutku tutaj już ubywa. Generalnie powiem Wam, że z tego zestawu jestem bardzo zadowolony. I mamy zrobione. Już tutaj Wam nie nagrywałem tego, ale w miarę szybko poszło. Także zestaw, można powiedzieć, że zdał egzamin. Jeszcze teraz tak na koniec tego odcinka, to jeszcze pójdziemy do drugiego ciągnika, bo coś Wam nieco opowiem. Przymierzam się po prostu do remontu generalnego tego oto Zetora. Był to, no nie ma co ukrywać, pierwszy ciągnik na gospodarstwie. No już widać po nim, że jest bardzo, ale to bardzo zmęczony. Przydałoby się mu przede wszystkim zrobić sprzęgło. No i oczywiście też od razu pasuje mu zrobić wizualkę. Tym bardziej, że idzie zima, tego czasu będzie trochę więcej, także takie tam zajęcie na zimowe wieczory, myślę, będzie idealne.
Także zaraz go tutaj wstawimy na warsztat i obadamy co i jak. Grunt to żeby był dostęp z każdej strony.
Fach w ręku, tak bywa, z niczego mogę zrobić coś fajnego, jak drut pod ręką mam. A u mnie cyk, a u mnie puk i zaraz kurwa to pod ręką idzie w ruch, bo u mnie luz i hopsasa i wszystko to, co majster chciał, to ma.
No to jeszcze przyniosłem.